W ostatnich tygodniach dowiedzieliśmy się, że w nowej ekranizacji historii o Harrym Potterze rolę profesora Snape'a ma zagrać czarnoskóry aktor. Wielu, pewnie bardzo słusznie, widzi w tym zmianę polityczną, manifestację politycznej poprawności, a lewica oczywiście broni decyzji. Ja jednak dzisiaj opowiem wam, czemu ten pomysł jest po prostu zły i krytyka jego nie ma żadnego związku z rasizmem. A oprócz tego pogadamy o tym, czemu Hedwiga jest tak naprawdę Polką, katoliczką i jak postać Rona została w już istniejących filmach bez sensu zmieniona, prawdopodobnie ze względu na feminizm. Zapraszam na Myślozbrodnię. Na H B O, prawdopodobnie w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego, za rok, pojawi się nowa ekranizacja historii z książek o Harrym Potterze. No i media donoszą teraz, że postać profesora Snape'a, tego od eliksirów, ma być grana przez czarnoskórego aktora o imieniu Paapa Essiedu, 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 przez tego aktora. Szeroko pojęta lewica oczywiście świętuje taką zmianę, ja natomiast bardzo skromnie uważam, że jest ona bez sensu. A dlaczego? Są trzy główne powody. Małe zmiany w oryginale potrafią prowadzić do wielkich zmian. Zmiana pochodzenia etnicznego profesora Snape'a nadaje całej historii dodatkowego politycznego wymiaru, a Snape jest gorszą postacią niż się wydaje i ostatecznie zmiana może wyglądać na końcu trochę rasistowsko. Jeżeli chodzi o małe, wielkie zmiany, no to J K Rowling stworzyła tak skomplikowany, tak dokładny świat, że czasem nawet zmiana imienia potrafi zmienić całą postać. Weźmy na przykład Hedwigę, sowę, którą Harry Potter dostaje na początku swojej podróży w magicznym świecie. Hedwig, Hedwiga to oczywiście etymologicznie to samo imię co Jadwiga. J zamienia się w H w procesie tak zwanej lenizacji. No i? No i Hedwiga, sowa Hedwiga, jest jedyną żywą istotą, która towarzyszy Harry'emu, nawet gdy ten wraca do okropnego domu swojego kuzynostwa na wakacje, kiedy kończy się rok szkolny. W okropnym domu Dursleyów Hedwiga jest jedynym opiekunem magicznego dziecka, które tak wcześnie straciło matkę i ojca. Tak to działa w świecie książek Harry'ego Pottera, a w naszym świecie mamy Jadwigę Śląską, która żyła w dwunastym wieku i jest uważana za patronkę sierot.
I ta alegoria między sową Hedwigą a świętą Hedwigą Śląską jest nawet głębsza. Harry dostaje bowiem Hedwigę jako dziecko i ta opiekuje się nim przez okres jego młodości, by ostatecznie poświęcić się i oddać za niego życie w dniu jego siedemnastych urodzin. Sowa wlatuje między śmiercionośne zaklęcie a Harry'ego, tym samym kończąc swoje życie, w tym samym momencie, w którym Harry staje się mężczyzną. Już nie jest dzieckiem, nie jest sierotą, więc nie potrzebuje patronki sierot. Czarodzieje stają się pełnoletni w wieku lat siedemnastu. Gdybyśmy więc zmienili imię Sowy, to stracilibyśmy jej połączenie ze świętą Jadwigą i głęboki symbolizm postaci. I podobnie jest z innymi postaciami w książkach. Dla Harry'ego wzorcami męskości są trzej konkretni mężczyźni. Rubeus Hagrid, Sirius Black i Albus Dumbledore. Rubeus oznacza czerwony, Black oznacza oczywiście czarny, ale w tym innym znaczeniu, a albus to po łacinie biały. Jakie ma to znaczenie? Ano takie, że te trzy kolory opisują trzy kamienie, które tradycyjnie w alchemii są postrzegane jako protokamienie tworzące kamień filozoficzny. Widać to na przykład na tak zwanych Ripley Scrolls, które znajdują się w Londynie. Kilka z nich znajduje się w Londynie. No i można założyć, że Rowling miała do nich dostęp, że była w jednej z bibliotek i analizowała alchemiczne manuskrypty. Rubeus, Albus i Black. Trzy kamienie, trzy kolory, z których powstaje ostatecznie kamień filozoficzny, którego Harry poszukuje w pierwszej części całej serii. I podobnie jak trzy protokamienie tworzą kamień filozoficzny, tak Harry, jego tożsamość, jego charakter formowane są przez trzech mężczyzn, którzy mają na niego znaczący wpływ. W pewnym nawet sensie to sam Harry jest kamieniem filozoficznym, bo stałym motywem w alchemii jest zamiana głupca, człowieka naiwnego, dziecka, w człowieka szlachetnego. I taka przemiana zachodzi w książkach o Harrym Potterze. Harry bowiem przechodzi podróż od małego dziecka do mężczyzny, który potrafi pokonać śmierć. A pokonanie śmierci, znalezienie kamienia filozoficznego, który miał śmierć pokonać, było jednym z zadań w alchemii. Gdybyśmy więc znowu zaczęli majstrować przy tożsamościach tych trzech postaci, to stracilibyśmy ponownie bardzo ważną symbolikę, którą odkrywa się dopiero przy pewnej głębszej analizie tekstu.
Oczywiście w przypadku ekranizacji wiele elementów monstrualnie długich książek zostanie pominiętych. No bo książka to nie jest to samo co film, nie musi też być dokładnie tym samym co film. Ale niektóre zmiany, małe nawet, prowadzą do wielkich zmian na końcu, w wydźwięku. Kolejnym tego przykładem jest scena, gdzie Harry Potter po raz pierwszy widzi grób swoich rodziców oraz grób rodziny Dumbledora, swojego dyrektora szkolnego. Filmy skupiają się bardziej na grobie rodziców Harry'ego, natomiast książki skupiają się bardziej na cytacie, który jest na grobie rodziny Dumbledora i który to cytat bardziej odnosi się do historii Harry'ego. Gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Skąd to jest? Z Ewangelii Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. W historii Harry'ego Pottera dowiadujemy się oczywiście, że jego własna matka oddała za niego życie. To pewnie przypomina też symbolicznie poświęcenie się Chrystusa dla ludzi. Oddanie życia za kogoś innego. Największym skarbem dla matki Harry'ego Pottera jest jej własne dziecko, dla którego poświęca samą siebie. No i przez to, i przez to jest obok niego zawsze. Harry widzi ją najpierw w lustrze, które pokazuje najgłębsze, najbardziej skrywane pragnienia jego serca, a potem na chwilę przed tym, jak Harry ma umrzeć, Harry widzi ducha swojej matki, która mówi mu, że zawsze z nim jest. Z bardziej banalnych zmian, które zostały wprowadzone już przy pierwszej ekranizacji książek, można podać natomiast te, które dotyczą charakteru Rona i Hermiony. W książce Hermiona bywa super, bywa też przegrywem, a Ron potrafi sobie poradzić czasem, a czasem nie potrafi. W filmach natomiast Hermiona, kobieta silna, niezależna, jest praktycznie zawsze silna i niezależna i żadnego Rona nie potrzebuje. Na przykład w książkach w pierwszej części, kiedy Harry, Ron i Hermiona lądują w poszukiwaniu kamienia filozoficznego na roślinie, która może ich wszystkich udusić, no to Hermiona nie panikuje. Nie panikuje w filmie. W filmie silna i niezależna Hermiona sama bez pomocy pokonuje złowrogą roślinę, a w książkach panikuje. I dopiero Ron przypomina jej, że jest w sumie czarownicą i potrafi używać magii. Bez Rona Hermiona nie radzi sobie w tym fragmencie w pierwszej książce. Ron w filmach wygląda więc często na głupka, natomiast w książkach jest bohaterem. Na przykład w siódmej, ostatniej części książek o Harrym Potterze Ron oferuje samego siebie na miejsce Hermiony, która jest torturowana przez mroczną czarownicę Bellatrix Lestrange. Lestrange.
Ron woli, by torturowano jego, niż jego przyszłą żonę. No i to na przykład tłumaczy, czemu Ron i Hermiona później są w książkach małżeństwem. A w filmie można się na serio zapytać, czemu w ogóle ona chce z nim być, z tym głupkiem. To jednak pytanie zadawane głównie przez tych, którzy widzieli filmy, ale książek nie czytali, no bo filmy nawprowadzały małych zmian, które zamieniły się w zmiany wielkie. To więc powinno być jasne, że nie warto majstrować przy oryginale, kiedy ten jest dobry, a może nawet idealny. W jaki jednak sposób zmiana pochodzenia etnicznego profesora Snape'a z białego mężczyzny na mężczyznę czarnoskórego, w jaki sposób to nadaje historii kontekstu politycznego? No, biały Snape w książkach pochodzi z biednej rodziny, w której jest zaniedbywanym dzieckiem. Jego matka jest czarownicą, natomiast jego ojciec jest mugolem, który magii nie toleruje. Mugol to jest osoba, która nie jest czarodziejem. I w książkach mocno sugerowane jest, że ojciec białego Snape'a to matkę prawdopodobnie, e, no, zupa była zasłona. Oczywiście takie rodziny istnieją i istniały również w Wielkiej Brytanii lat siedemdziesiątych, kiedy to w fikcyjnym świecie Harry'ego Pottera Snape przeżywał swoje dzieciństwo. No i według brytyjskich szacunków w latach siedemdziesiątych osoby niebiałe, innego niż białego pochodzenia etnicznego, stanowiły w Wielkiej Brytanii od dwóch do może czterech procent społeczeństwa. Kiedy więc Snape jest biały, no i pochodzi z przemocowej rodziny, która go zaniedbuje, z przemocowym ojcem, który jest okrutny wobec matki, no to możemy założyć, że jest to jedna z wielu niestety patologicznych sytuacji wśród no, białej populacji Wielkiej Brytanii. Natomiast kiedy zmienia mu się pochodzenie etniczne, to dla wielu osób może to nabierać trochę rasistowskiego wydźwięku, prawda? Czarna rodzina i akurat jest przemocowa i patologiczna. Hmm. No mówię, głupio to brzmi. Dodatkowo raczej rasistowska staje się natura znajomości ojca Harry'ego Pottera, Jamesa Pottera, z młodym Snape'em. No, obaj panowie zawsze się nie lubili, nawet jak byli dziećmi. W oryginalnej, białej wersji obaj rywalizowali też o kobietę, o Lily, która później została matką Harry'ego Pottera. Ten konflikt jest więc dość prosty, ale też zrozumiały. Dwaj młodzi mężczyźni konkurują o dziewczynę. O. Natomiast w momencie, w którym zmieniamy tożsamość etniczną profesora Snape'a, to wygląda to nieco inaczej, prawda?
Konflikt między tymi dwoma mężczyznami nie jest w książkach taki jednokierunkowy. Czasem James znęca się nad Snape'em, a czasem Snape'owi uda się dowalić ojcu Harry'ego Pottera. Tylko, tylko James opisywany jest jako najbardziej popularny uczeń w szkole, z pewnością taka szkolna elita. No i ta szkolna elita ma wielu przyjaciół, którzy pomagają mu znęcać się nad Snape'em. W jednej ze scen z książek, która zachowana została w filmach, James i jego kumple dopadają nawet Snape'a nad jeziorem, no i podnoszą go w górę i on wisi obok drzewa. Wisi obok drzewa. Jeżeli nowa ekranizacja będzie chciała tę scenę zachować, to będzie to wyglądało, jak to mówi lewica, problematycznie. Podobnie bowiem dawniej wyglądał niejeden rasistowski atak na osoby czarnoskóre w U S A, tak zwany lynching. W oryginale mamy więc dwóch uczniów, którzy się nie lubią. Jeden jest z bogatego domu, drugi z biednego, jeden z patologicznej rodziny, drugi ukochany synek swoich rodziców. No i obaj walczą o dziewczynę. W nowej ekranizacji będziemy mieli prawdopodobnie rasistę, w sumie grupę rasistów, którzy znęcają się nad czarnoskórym chłopcem z biednej rodziny, gdzie ojciec bije matkę. W sumie dziwnie nawet będzie wyglądała postawa Lily, matki Harry'ego, która non-stop i bardzo konsekwentnie odrzuca zaloty Snape'a. W oryginale Lily odrzucała Snape'a za jego paskudne poglądy i zachowanie. A tutaj... Um, just because he's black? A propos wstrętnych czy paskudnych poglądów, natomiast Snape, ta biała oryginalna wersja, jest dość odpychającą osobą. Snape na przykład konsekwentnie znęca się nad uczniami, których nie lubi, szczególnie nad Nevillem Longbottomem. Snape faworyzuje też niesprawiedliwie własnych uczniów, dając im non-stop o wiele więcej punktów niż innym. Snape od najmłodszych lat, w tej wersji białej oryginalnej, zajmuje się czarną magią, którą jest szczerze zafascynowany. I oczywiście w późniejszych latach życia jest podwójnym agentem. Działa dla dobrej strony, dla strony Albusa Dumbledora i udaje, że działa dla Voldemorta, no ale za młodu wstępuje do Voldemort Jugend. No bo nie oszukujmy się, Voldemort, złol w książkach o Harrym Potterze, jest oczywiście alegorią austriackiego akwarelisty. No i mimo tego, że Snape w późniejszych latach swojego życia jest tym podwójnym agentem, walczącym tak naprawdę z Voldemortem, to dla Voldemorta działa szczerze przez wiele lat, jako młody mężczyzna. A Voldemort kocha czystość rasową czarodziejów.
Co więcej, biały, oryginalny Snape doprowadza nawet pośrednio do śmierci Lily, matki Harry'ego. Biały Snape jest więc magicznym rasistą, z własnej woli służy mega rasiście magicznemu, słyszy pewnego dnia przepowiednię, która mówi o tym, że małe, nowonarodzone dziecko będzie w przyszłości problemem dla magicznego akwarelisty. No i z tą przepowiednią do magicznego akwarelisty leci, a ten w konsekwencji morduje Lily, w której Snape był, jest i będzie zakochany. I dopiero to sprawia, że Snape potrafi przejrzeć na oczy i zmienia strony. Ale gdyby nie ten fakt, to prawdopodobnie pozostałby po stronie magicznych rasistów. Jak więc to będzie wyglądało w nowej ekranizacji? Czy nowy, postępowy Snape też będzie magicznym rasistą? Nie wiem, ale się domyślam. Ciekawe też, czy nowa ekranizacja będzie wierna oryginałowi, który przedstawia Snape'a jako osobę raczej brudną, opisywaną non-stop jako niedomytą, no i z klejącymi się przetłuszczonymi włosami. Hmm? To, to, to jest aspekt, który ciągle się w tych książkach pojawia, że Snape nie umie się umyć, że nie lubi się z prysznicem. Jakiekolwiek będą szczegóły nowej ekranizacji, jasnym jednak powinno być, że ta zmiana proponowana, jeszcze nie do końca potwierdzona, no, że ta zmiana etniczności profesora Snape'a jest raczej zbędna i jest głupim pomysłem, złym kierunkiem. Ostatecznie, jeżeli ktoś napisał tysiące stron własnej historii i odniósł ogromny sukces, tak jak zrobiła to Rowling, autorka książek o Harrym Potterze, no to może właśnie ostatecznie powinniśmy zaufać autorce. Autorce, której udało się zadbać o najmniejsze szczegóły, autorce, która sama napisała postać o białej karnacji i autorce, która stworzyła postać Snape'a bez podtekstów rasowych. No ale jak to chce. Jak H B O chce iść w tym kierunku, to oczywiście pójdzie. Tylko później fani będą narzekać na bezsensowne zmiany, a to narzekanie, całkiem słuszne, będzie odbierane jako rasizm. Najbardziej przerąbane to będzie miał pan aktor, który nie odmówi, bo to jest jego praca i on też musi z czegoś żyć. No ale hejt skupi się na nim, niestety. A jak serial będzie flopem, to H B O będzie tłumaczyło, że to przez rasistów. W sumie może nawet o to tutaj chodzi? Nie wiem, ale się domyślam. Jeżeli lubisz moją pracę i działalność, to zostań moim patronem na Patronite. Będę bardzo wdzięczny. Szczególnie, że YouTube odebrał mi niedawno monetyzację. No, Moim patronem można zostać już od pięciu złotych, a dla patronów mam moje własne grupy na WhatsAppie i Telegramie. Natomiast dla patronów z wyższych progów będę przygotowywał spotkania ze mną online i w realu. Patronite Myślozbrodnia. Będę bardzo wdzięczny za Waszą pomoc. Wielkie dzięki również dla wszystkich tych, którzy komentują moje nagrania, którzy podają je dalej i którzy pozostawiają polubienia. Także łapka w górę, wielkie dzięki, że jesteście ze mną.